Howdy, z tej strony Jotka i tu ze mną jest Smok i ze mną jest mój kuzyn i dzisiaj otwieramy karty.
Pokémon.
I ogólnie zasady są takie. Yy, chcemy dropić najlepsze, jakie możemy i złapać wszystkie Pokemony. I ten, kto... Yy, powiedz.
Ten, kto wygra, zbierze najlepsze karty, ten potem bierze przeciwnika i swoje najlepszą jedną kartę na zawsze.
W sensie ten, kto będzie miał... No bo my w sumie... Bo yy, czekaj, żebym ja tak wytłumaczył, żebyście zrozumieli, bo nie wiem, czy coś zrozumieli, bo ty tak trochę chaotycznie mówiłeś.
No.
Yy, yy, gramy o najlepsze karty i jeżeli i kto wygra, czyli będzie miał najlepszą kartę, to bierze kartę najlepszą swoją i najlepszą przeciwnika. I bierze sobie nic.
Idę.
I na samym końcu, <clears throat> ale tylko, ty, tylko tymi, co dropniemy.
Zrobimy bitwę. Tymi, tymi kartami, które nam się wylosują.
No. A więc już bez zbędnego przedłużenia zacznijmy to.
A mi się otworzyła jedna saszetka, już otwieram. U, już ze mną nie ma szans w tej bitwie.
Oj, ty, ty ze mną nie masz szans.
<laughs> Wiesz ile on, wiesz ile on ma życia?
Ile?
dwieście dziesięć.
Oż ty, wiem kogo ty żeś dropnął, widziałem. Kogo ja mam. Hmm. Mój Virizion.
Uuu, dobre Pokemony mi się trafiają.
U.
O, patrz kogo dropnąłem.
O, ja też, tylko inny obrazek.
Shiny. Ja tu rozłożę wszystkie karty, żeby Jotka...
O, Rajku, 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 Rajku. Podoba mi się ten Rajku.
Pokaż.
Zatrzymuję go sobie.
Ej, no a ja go jeszcze nie mam.
Zatrzymuję go sobie.
Ale ile on ma? Czekaj, to nie zobaczyć.
On jest słaby.
Ale pamiętaj, że jak wygram, to wiesz co.
To co?
Podajesz mi swoją najlepszą kartę.
Nie, to po prostu jest bitwa. Jeżeli dropniesz najlepszą. Dobra, to co? Ja już mówię, co dropiłem i potem ty mówisz. Raikou, Rayquaza, Kyogre, Giratina, Virizion, Houndoom, Mega, Thundurus i Charizard. Tylko ostrość troszkę słabo. A ty?
Ja Charizarda... Ja nie znam się na Pokemonach, powiedz ty.
Dobra, to ja ci przeczytam. Charizard, Latios, Xerneas, Reshiram, Kyurem, Kyurem, dwa Kyuremy masz, Mega Mewtwo tego sztosowego i Kyogre.
Latiu... A no, dwa ki.
Tylko czemu?
Właśnie o Mega Mewtwo mi chodziło.
No właśnie, bo ja widziałem go. Okej, otwórzmy następne.
Czekaj, to ja muszę sobie na bok odłożyć te karty.
Ja też sobie odłożę w bok.
Dobra, w sumie tak mogę.
No ja też.
Ja już drugą otwieram.
Czekaj, smok, pilnuj tych kart. Ja też drugą.
Czemu dajesz smokowi, żeby pilnowała, dałeś w tamtą stronę?
A nie wiem, w sensie niech twoich kart pilnuje.
A, dobra.
Dobra, otworzyłem i co my tu mamy? Dobra, i to co, to co dalej?
Dobra, zobaczysz na ładnego.
To... Czy to są...
Ej, bo ja mam szczęście do najlepszych kart.
Ja mam Genesecta, nie wiem czemu.
Pa, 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 patrz na to.
Ja też go mam, ale ja go mam... Czekaj, przybliżę, pokaż go jeszcze raz. No nie, teraz to w ogóle nie ma ostrości.
O, Genesect.
Ech, mamy tego fajnego. Ja też mam Genesecta. Gdzie ta Lugia? Tutaj jest! Nieważne. Palkia!
O, patrz kogo dropnąłem.
Masz taką kartę?
A patrz kogo ja mam.
Really? O nie, on ma shiny, no. A ja mam Mewtwo, obczaj to. Tylko że ty masz lepszego, bo ty masz mega. Dobra, i to teraz mówimy karty.
Ej, czemu ja niby dostałem jed- z jednej saszetki osiem?
Lugia. Czekaj.
No bo cztery dodać cztery równa się osiem.
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czemu? Ty to sprawdź, czy jeszcze. Ty, o co, come on? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ja też mam osiem.
Ej, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No!
Czyli może się z tego dropią osiem. Nie wiem zresztą.
Czekaj, ja tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No też osiem.
No to się osiem dropi.
No. Ja mam takie karty.
Ja mam... A to ja już twoje widzę. No nie! No czemu dwa shiny? Jaki ty masz farta? Dobra, mamy tutaj...
Ała, jak chcesz, to mogę ci jedną saszetkę otworzyć i dropnął shiny.
Nie. Nie, każdy otwiera swoje.
Żartuję.
Dobra, ostatnie, ostatnie.
Żartuję i tak ci nie otworzę.
Patrz, to, te dwa te same.
Kozak.
Dobra, na, na, pierwsze patrzy się na ciebie kamerę.
Mm.
Druga kamera na moje karty. O. E!
Uuu, ej!
O, pięknie. E. Źle otwiera.
Ej, no znowu go!
O, Rayquaza zrobił.
U, nowa karta.
Mamy pana Zekroma. Ja tutaj teraz sobie tego.
Aha! Mm, fajnie, że powtórkę znowu dropnąłem.
Mamy pana Hydreigona.
Fajnie, że znowu powtórkę dropnąłem.
A ja mówię teraz. Mamy pana Grondon, Groudona.
Ej, ej, czy ja mogłem w jednym zestawie dropnąć te same karty?
Mamy Volcaniona. Da się, bo to są z innym obrazkiem. Mamy pana Toxicroaka, który już mi się podoba i go sobie zostawiam. Mamy kolejnego Charizarda.
Pokaż toksi, Toxicroaka.
Ach, trzymaj.
A, ja go mam, dobra.
I mamy Thunderusa, którego nie wiem co, którego dropłem raz.
Ja mam w sumie dobre karty, więc...
Rayquaza. I kolejnego Raikou.
No dobra, więc tak, teraz rozkładamy wszystkie karty i patrzymy, kto ma...
A czemu nie chciałeś pokazać kart moich? Pokaż moje, jakie dostałem.
No shiny, why? A ja nie dropnąłem ani jednego! Nie rozumiem!
Jeszcze tu mam takiego ładnego shiny. Tutaj już ci pokazywałem.
Ciesz się, że ja te, że te shiny już mam. Dobra, Raikou mi się mega podoba, ale i tak jest słaby.
No bo wczoraj ci dałem shiny przecież.
Bo wymienialiśmy się, a nie ty mi dałeś darmowego. Bo miałeś dwa.
No tak, dałem ci darmowego.
I dałeś mi darmowego człowieczka.
No. Jakiego darmowego człowieczka?
Jak to zabrzmiało? No kartę! Tego typa z, od elektrycznej sali, co był w Paryżu. W sensie w Kalos. Ale Kalos jest wzorowany na Paryżu.
A no w sumie.
Więc ja już... Czekajcie, jak już y, będzie... A właściwie... No dobra. Popatrzmy tutaj na mojego kuzyna, jak on rozkłada. I potem jak już wszystko rozłoży, to zrobimy cięcie. Popatrzymy na te karty i, i wrócimy.
W sumie możesz teraz zrobić cięcie, bo ja zanim to rozłożę, to minie dwa lata. No tak przeczuwam. <laughs>
Ja już chyba wiem. Dobra, cięcie. Ja tutaj mam głosowanie między dwoma kartami. Między tym Mega Houndoomem, a między tym Mewtwo.
A ja mam głosowanie między Mewtwo, między...
Który może się tylko leczyć.
To cię zostawiam. Yy, między... Między tym i między tym.
Czyli masz głosowanie.
Ale w sumie ten ma więcej H P, ale czekaj, daj mi zobaczyć jego atak.
Ale pokaż mi to.
A tego? Tego chcę.
Hmm. Hmm. Szczerze to chyba Mega Houndoom wygrał.
Wywalam ciebie.
Houndoom wygrał grę.
Mewtwo.
To jest shiny.
Shiny.
Dobra, więc my już przygotujemy walkę. Jestem serem. Leserem, więc atakuję jako pierwszy.
Czemu?
Omega Flame! I zostało ci czterdzieści życia, a ty czym atakujesz? <clears throat> No po prostu użyj tego ataku.
Już.
I uwaga, pan Jonasz zginął.
Rip.